Przed nami siedemset trzydziesty trzeci odcinek serialu Akacjowa trzydzieści osiem. Elwira nakłania Simona, by mimo wszystko się spotykali. Fabiana wciąż utrzymuje, że widziała swoją córkę. Ursula popada w obłęd. Jest przekonana, że jej druga córka chce się na niej zemścić. Odcinek siedemset trzydziestego trzeciego serialu Akacjowa trzydzieści osiem w piątek, dwudziestego czwartego października. Akacjowa trzydzieści osiem, odcinek siedemset trzydziesty trzeci w piątek, dwudziestego czwartego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o godzina osiemnastej czterdzieści w T V P jeden. Co się wydarzy w nadchodzącym odcinku serialu Akacjowa trzydzieści osiem? Streszczenie siedemset trzydziestego trzeciego odcinka serialu Akacjowa trzydzieści osiem. Elwira nakłania Simona do tego, by mimo wszystko się spotykali. Fabiana wciąż utrzymuje, że widziała swoją córkę, Kajetanę. Tymczasem Ursula obawia się, że jej córka Olga chce się na niej zemścić. Adela nie chce się przyznać Celi i Susanie, że jej miłosna noc z Simonem spaliła na panewce. Servando uczy Jacinta uwodzić kobiety. Casilda ostrzega kuzyna, że Servando nie jest w tym mistrzem.